Ona karta. Albo kartka.
Żałuję troszeczkę, że nie mogłem grać w betę.
Czemu?
Miałem roboty dużo. No miałem roboty, nie miałem kiedy.
A co, jaka jest w ogóle nagroda za BT, bo ja nie pamiętam.
Skiny były.
Uuu, no to ja mam. <laughs> No ja sobie wbiłem maksa akurat. Dobra.
Ja nie wiem kiedy, ale znowu to.
Co? Ale mi ścięło. Ojojoj, extrapolation, packet loss, to pewnie dlatego, że wrzucam teraz odcinek.
O kurwa, jaki to jest stadion otwarty, tego się nie spodziewałem.
No właśnie tak. Z zewnątrz jest nawet otwarte, to wygląda jak mapa w ogóle do Warzona trochę.
No.
Ale ogólnie podoba mi się ta stylistyka tego koda.
No, jest takie okno.
Ajajaj, obiłem go z całego kevlara. Nie wiem, czy to teraz od uploadu. Wydaje mi się, że już zaploadowałem odcinek i tak mi przycina.
Kurwa, ale kampię. Nie lubię tego.
Gramy w koda, nie jednak.
Ja nie lubię tego trybu, bo jest bardzo na kampienie nastawiony.
No ja też nie. W sensie nie jest najgorszy, ale no też nie jest jakiś szalenie dobry. No fajne jest to, że jak zbijesz kevlar temu typowi, to on ma jeszcze jeden kevlar i wtedy już koniec, nie?
No.
No kurwica. Czy widziałem aktualizację do CS-a? Oczywiście, że tak. Ja bym nie widział?
No i czemu dostałem asystę, jak on jest powalony? Ja go zabiłem, kurwa. Ja go powaliłem.
Właśnie to jest akurat głupie, to mi się też nie podoba. Co to był za skok? Oj.
Sniper, no sniping.
Sniper, no sniping.
Czy snajper jest gdzieś otwarty?
Kurde, obiłem tego HVT mocno. Ja pierdzielę, najdłuższa animacja wspinania się, jaka mogła powstać w grze chyba naprawdę. Ej, ale bez kitu ten stadion jest jakiś posrany. Nie no, chyba nie jest otwarty.
Nie wiem, czy jest otwarty, ale no nie podoba mi się.
O chuj.
Tak wygląda, jakby ktoś nie umie snajpić stamtąd. Na chuj, lecę tam. No, nie polecę, bo ludzie widzą. Ja idę na stadion, chcę zobaczyć, czy można wejść na stadion z Wyola.
No i zobacz, no bo ja w sobie chciałem, ale tyle osób tam kampiło.
Jestem bardzo ciekaw. Ej, jestem bardzo blisko. Nie, jest powrót do walki, ale da się tu wejść czysto technicznie, tylko jest powrót do walki.
No. Czyli brzmi jak Warzone.
No Warzone, na 100% Warzone. To będzie odpowiednik tego stadionu z Verdańska pewnie, no.
A ładna stylistyka, naprawdę, z tego Black Opsa.
Nie, no spoko jest, naprawdę.
Ja powiem tyle, za darmo mam tą grę, przynajmniej na miesiąc, nie narzekam, to sobie kupię najwyżej.
<laughs> O kurda.
Sobie najwyżej kupię i tyle. Tylko ściąga mi się polska nie podoba, chciałem na angielski nie w tej grze. Tak całkowicie na fulla, bo polska ściąga brzydka jest, przynajmniej przy numerkach.
No ja generalnie to nie lubię polskiego fonta, jeżeli chodzi o gry w większości, bo często jest to zrobione właśnie na lenia. To się rozpierdziela. No i, ale to jest głupie, no kurwa też dobiłem typa, jeszcze go biłem, jak leżał na ziemi i kurwa chuj. Asysta, nie? To jest tak głupie.
No, głupie strasznie.
To muszą totalnie zmienić, że ty zabijasz tego typa, on i tak ginie, go się nie da chyba, znaczy da się chyba go podnieść, ale...
No, nie da się go powalić, znaczy nie da się tak zrobić, żeby on nie był powalony, o.
Znaczy da się, chyba teammate może go podnieść, czy nie?
A podnieść go można, no. Bo ten skill ogólnie jest w grze jako tego, field upgrade.
No ale to już...
Modern Warfare'a wrócił dwójki, za jedynki, już pamiętam, w którym to było.
No jeju. No ogólnie z OG MW1 to było.
O kurwa, nikogo nie zabiłem. Dziwny tego jeden movement w tej grze, naprawdę, taki...
Co mówisz?
Przyzwyczaić do tego movementu, bo jest dziwny.
No już tak po graniu w tę betę to się w sumie przyzwyczaiłem i nawet powiem ci, że ciężko by mi się wracało do starego. Taka resnę grę po tym, bo mi tak dziwnie działa. W początku myślałem, że to przez wrzucanie, ale po prostu chyba jakiś memory leak dziwny. A to ty się ma.
Znowu. <laughs>
<laughs> No. To gramy na PC-cie. <laughs> Musimy się przyzwyczaić. Ała.
No ci powiem, na tym laptopie myślałem, że będzie gorzej mi działa. No naprawdę nieźle mi działa ten kod.
To zajebiście, a co masz 140 tych FPS-ów?
W sumie nie mam włączonych, więc ci nie powiem.
No ja tak mam...
Ale czuję, że chyba powinno być.
Ja czuję, że mi co jakiś czas spadają, ale ogólnie... O Jezu, to jest do dopasowania u mnie.
Ojej, to jest...
Mogłem sobie render detail, czy ten render resolution, o, obniżyć troszeczkę. Mogłem sobie frame generation walnąć na przetestowanie, bo na przykład na becie słabo działało to frame generation, w sensie generował klatki, ale robił takiego input laga. Ja wiem, że to robi input laga ogólnie, ale no to, co się działo przy tym, to była masakra. Przynajmniej u mnie, bo może u niektórych nie.
Nie no, 83 FPS, jeszcze zależy co się dzieje, ale mam dużo na maksa wyjebanych rzeczy.
No. No to jak obniżysz, to 144.
Jakby pewnie jakbym na zero tą grę wyjebał, to myślę, że bym miał spokojnie sporo FPS.
Też mi się tak wydaje.
Ale nie chcę, bo ładnie wygląda ta gra, a tyle w sumie.
No ja akurat wypierdolę chyba.
O, chyba spawna wszedłem jeden po drugim. Fajnie w ogóle, że do nas mówi Woods, kiedy ja gram Woodsem. I ty grasz Woodsem.
Sam do siebie gadasz po prostu.
I mam klona.
Tak jak ten mod do Half-Life'a, kurde, że jesteś solo na mapie.
Tak.
<laughs>
To jest dosłownie to, nie?
No. I teraz tylko sobie wyobrażasz, że ci ludzie biegają i wokół, a ty sobie biegasz jak debil i strzelasz do ściany. I w sumie nawet najlepsze jest to, że to tematycznie do gry pasuje. <laughs> No bo jednak te numerki, pranie mózgu, te sprawy.
A, już byłem sobie O kurwa, teraz ja jestem? O.
No pod G jak coś się daje te plejty.
Wiem, właśnie widzę.
Dziki guzik, nie?
Bardzo głupi guzik.
Ajajaj. O, nice.
Wiem, już powoli.
No nie, no tak mi te pakiet bursty robi co chwilę, no a ja już dawno, o Jezu, na pewno to wrzuciłem. Nie mam pojęcia czemu. Mówię, jakiś albo memory leak, albo nie wiem co. Ale no masakra, że te pakiet bursty robi teraz, a wcześniej było git.
Ten tryb zawsze mi się tak z Warzone'em kojarzy, taki podobny, nie?
No ta. Wszystko próbuję tak połączyć z tym Warzone'em. No mi się osobiście to średnio podoba, ale no jak już tak jest, no to niestety muszę zaakceptować, ale będę mówił, że mi się nie podoba.
No.
Widocznie ludziom się podoba, skoro tak często próbują cisnąć te tryby Warzone'owe. A może z drugiej strony właśnie nie podoba, dlatego ciągle próbują podrygi robić.
Może być.
Mam nadzieję, że ludziom się to nie podoba.
Siłę, no nawet logiczne.
No dla mnie multiplayer powinien być i zombie powinien być bardziej oddzielony od Warzone'a, no bo no ja mamy Warzone'a, a jak gram w tego <laughs> zombiaka, to się czuję, no właśnie czuję się, jakbym grał w Warzone'a w domu.
Warzone w domu. <laughs>
No kurwa.
Co? Ktoś tu popełnił błąd.
Tak. Jakaś broń z setu, czy to jest kurde z tej edycji? Jakiś Plague Doctor.
Jak taka jest... Ta, to ja.
A, głupio. To znaczy fajny ten dymek, ale no... Ja osobiście nie widzę sensu kupowania tej Vault Edition, tak szczerze powiedziawszy, w sensie, wiesz, no posiedzi gra na rynku przez miesiąc i już masz 30 więcej skinów, 30 razy więcej lepszych skinów i są w sumie chyba tańsze.
No ta.
No dla napaleńców to jest spoko, no rozumiem, że ktoś może być napalony. Ja aż tak napalony na koda, mimo tego, że jestem, to nie aż tak na takiego secika, o Jezu.
O, helikopter bojowy.
Jakbym nie miał pakiet burstów na przykład i randomowych ścinek, to pewnie bym go trafił. No mówię, resztę grę po tym po prostu jakieś chyba memory leaki są, czy inne striki, riki, fiki.
Dzięki za podpierdolkę.
No, zabiłem sobie tego.
To nasz? To, a, nasz. Na tej mapie to tak kurde...
Tak, to ja wezwałem.
Się błąka trochę z pizdy.
Po chuju, ale no już nie mogą wyjść na tego.
No tak, przyjąłem. Rodzior, rodzior.
Na stadion. A, rozjebali go.
A no to szybko. Ogólnie ja mam wrażenie, że w Black Opsach te killstreaki, jeżeli chodzi o jakieś helikoptery i tak dalej, są mega mocno znerfione, szczególnie, że ta amunicja rozpierdziela je w sekundę.
O, wygrali.
Nie wiem jak tutaj, bo w Cold Warze na przykład tak było, że ja w ogóle RPG nie brałem, tylko sobie amunicję brałem i w sumie nie wiem, jeden magazynek i wszystkie killstreaki były rozwalone. Kurde, jakby rozrzutu w ogóle nie miał, nie?
W ogóle, może na padzie gra. Chyba na padzie gra, bo ma takie płynne ruchy jakieś.
A, no to pozdro. Rozrzut na padzie? Co to? <laughs> Wallbang, wallgang. Dominacja.
To jest glitch, Zablokowałem kamuflaż, mi go nie nakłada na broń.
Co mówisz? <laughs> No cóż. Akurat takie glitche to jakoś jeszcze przeżyję. Serio? To... Gdzie on... A, w wodzie on przejmuje to, serio? Ja myślałem, że w wodzie się nie da, ale głupota. No chuj. Ty. O, ale kurde, się lobby trafiło z jakimś wysokim tym MMR-em, mam wrażenie.
No.
Przez to, że bambiory grają, sobie podkręciliśmy. Teraz będzie przejebane, coś czuję. No zawsze, każdy kod ever, nie? Grają bambiory na początku, później odpuszczają, podbijają ci MMR-a i masz przesrane, bo ty grasz na jakichś popierdolców. O, spróbujmy sobie tym. No mocna ta brońka, szczerze. Jak ona się nazywa? Tanto. No mocna się w chuj wydaje. Już wiem, co chyba będę mainową, ale na razie trzeba polevelować bronię, więc się trochę pomęczymy. Później sobie poleveluję chyba na zombie modzie po prostu.
Oj no.
Aj.
Cieszę się, że nikt tego Secret Rooma nie używa, szczerze.
Yeah, Omni Movement.
Czemu on jest taki głośny? Jezu, gościu już z Last Standa używa.
Z czym?
Last Standa już używa.
No to jedna tego, klasa ma lastem.
No tak, tylko bardziej chodzi o to, że to używa, nie? A nie o to, że to ma odblokowane. Wiesz, no w MW1 to się cisnęło równo, kurde, typów, którzy to używali, albo Martyduma. Dzięki. Ajajaj, trafił mnie, ojojoj.
Bardzo ciekawe, jak w zombiakach ten Omni Movement się wykorzystuje.
Co się wykorzystuje?
No Omni Movement w zombiakach.
A. No zobaczymy. A tu beka bez omni movementu, to było śmieszne. Ajajaj. Serio? Kurwica.
Kurwa, RSXD ktoś ma.
O chuj, ta rakieta walona, no to będzie irytujące w chuj. Chyba że da się ją chociaż zestrzelić, no to pół bidy, ale jak nie, to słabo, słabo. Ajajaj. Ale mam wrażenie, że z netcode'em jest lepiej po premierze. Czy faktycznie ogarnęli po becie i w ogóle wydajność jest lepsza.
Chyba ta, no.
Jeszcze jakby się pobawił trochę ustawieniami, to mi się wydaje, że płynne 144 na luzie. Ajajaj. Serio.
Hostile assault pack destroyed.
<sighs> Co kurde, z nieba spadają przeciwnicy.
O, dosłownie.
Ja nie kupię ci komputera, dopóki przeciwnicy z nieba nie będą spadać.
Przeciwnicy z nieba.
<laughs> No przeciwnicy z nieba nagle spadają. No i chuj, muszę ci kompa kupić.
Dobra. To gdzie komputer?
Nie powiedziałem jaki, zaraz ci kupię jakiegoś kurde grata i co?
Zawsze grat. Zawsze można coś go, nie wiem, sprzedać, użyć do czegoś.
Znajdę jakiś zadychę na, nie wiem, AliExpressie albo na Allegro.
Dobra, może być.
Ta? Taki jesteś? Łasy?
No.
Ja też. <laughs> Pojebane, dlatego się zadajemy ze sobą. O chuj.
A jak popsuchę naprawię.
Co jest kurwa? <laughs> Zlagował serwer mi. Halo?
Halo?
Tobie też zlagowało?
Nie.
Co jest kuźwa? What? Aha. No to zajebiście. Aha. Lost connection. To host server connection timed out. No i tyle, nara. <laughs>